Zdałeś bardzo ważny egzamin na 85%. Co to był za egzamin?
Tak, zdałem egzamin IELTS, jest to międzynarodowy egzamin z języka angielskiego. Zdałem go, ponieważ kieruję się na studia zagraniczne i był mi on potrzebny. Na egzamin trafiłem przez koleżankę, Zuzannę Kalinowską, która zdała podobny egzamin, jednak ona zdała TOEFL. Porównałem obydwa, ten wydawał mi się prostszy, więc wybrałem ten.
Czy trudno było taki egzamin zdać? Co było na egzaminie?
Egzamin dzielił się na cztery części: pisaną, ustną, słuchanie i czytanie. Egzamin, no jest to wysoki poziom, na pewno laik języka by tego nie zdał, ale jak już się jakby jest wprawionym w tę formę, to nie jest to jakieś bardzo trudne. Trudno jest na pewno uzyskać wysoki wynik, to tak.
A jaki uzyskałeś?
85%.
Jaki trzeba uzyskać, żeby zdać?
Nie ma progu zdawalności, jest natomiast próg przyjęcia do uniwersytetów. W moim przypadku było to minimum 70%, więc udało mi się.
Na jaki uniwersytet chcesz kandydować?
Tego jeszcze nie wybrałem. Zastanawiam się jednak nad kontynuacją edukacji w kierunku, w którym edukuję się obecnie, ponieważ no, jest to bardzo interesujące.
Czy masz już jakieś wybrane konkretne państwo, miasto?
Mam wybrane państwo, jest to Irlandia, miasta jeszcze niedokładnie. Chciałbym coś na południu, ale no nie jest to pewne, po prostu zobaczę, co jest dostępne.
Skąd zainteresowanie? Dlaczego zagranica?
Dlaczego zagranica? Zagranica, a zwłaszcza Irlandia, ze względu na to, że słyszałem, że mają wysoki poziom edukacji i daje to bardzo duże możliwości na przyszłość, wyboru zawodu i tak dalej.
Czym chciałbyś zajmować się w przyszłości?
Moje marzenie to zajmowanie się programowaniem gier, ale jeśli to nie wyjdzie, sama dziedzina informatyki jest na tyle szeroka, że myślę, że coś znajdę.
Czyli informatyka, ale po angielsku.
Tak. Po polsku może nie to, że ciężko z informatyką, ale na pewno znajomość języka angielskiego, zwłaszcza przy programowaniu, jest kluczowa. Pasja samym językiem zaczęła się już bardzo dawno temu. Uczyłem się języka od młodych lat. Powiedziałbym, że umiem go płynnie.
Konsumuję bardzo dużo mediów zagranicznych właśnie. A pasja informatyką zaczęła się w sumie niedawno. Zaczęła się tak, jak zaczyna się u większości osób, znaczy siedzę na komputerze dużo, gram w gry, rodzice mówią mi, że mógłbym być dobrym informatykiem. To mówię, spróbuję. No i spróbowałem. I w sumie się wciągnąłem.
I postanowiłeś to połączyć.
Tak.
<clears throat> A kto uczy cię tutaj angielskiego?
Tutaj angielskiego uczy mnie pani Iwona Kciuk. Bardzo miła kobieta, bardzo przyjemna. I uczy tak świetnie, że no, nauczyłaby każdego.